Ależ jest dzisiaj pięknie zimno. Sąsiad już dzisiaj auto skrobał, więc no mroźno, o czym zresztą też moja stacja pogodowa informuje, ale przepięknie. No pogoda, mm, uwielbiam taką pogodę. Chociaż zdecydowanie wolę ciepełko, ale, ale jest, jest super. Ale ja dzisiaj przychodzę Ci powiedzieć, że jutro mam nowy kurs. Tak, wiem, wiem, wzięłam sobie nowy kurs, ale ten kurs był już przeze mnie wyczekiwany od jakiegoś czasu. No i tak znienacka dostałam telefon, że będzie organizowany w moim mieście, także no nie, nie stwierdziłam, że nie odpuszczam, że muszę iść, tym bardziej, że jest to kurs stacjonarny, jednodniowy, więc co prawda cały dzień tam będę siedzieć, ale, ale stwierdziłam, że muszę go zrobić. A jest to kurs Access Bars. To jest taka metoda uciskania trzydziestu dwóch punktów na głowie, dzięki którym no, poprawia się funkcjonowanie naszego mózgu, naszego życia. No, jest to praca, wiecie, tak samo jak i są akupunktury, akupresury, to tutaj też jest praca z naszą głową, naszymi takimi no, stresami, bardzo dobre dla A D H D-owców, dla nadpobudliwości, wzmacnia, <clears throat> znaczy naszą koncentrację poprawia. To jest to, o czym ostatnio mówiłam i niedługo będę wracać do tego tematu, czyli właśnie tej krótkotrwałej i długotrwałej koncentracji. Także <clears throat> ogólnie się mówi, zresztą potwierdzam, bo sama korzystam właśnie z tych zabiegów, że jedna, jedna sesja Access Barsu zastępuje kilka, kilkanaście godzin medytacji, więc no, jest to fajna rzecz. Także ja zdobywam kolejną umiejętność po to, aby wyciszać wasze umysły. Niektóre mogę robić online'owo, ale większość, no niestety stacjonarnie, więc słuchajcie, sprawdzajcie połączenia do Łodzi, drogi, którymi, właściwie do Zgierza, drogi, którymi do mnie można dojechać, bo będę was bardzo mocno zapraszać. Zresztą w ogóle jakiś czas temu w mojej głowie urodziła się taka wizja centrum holistycznego, właśnie do wyciszania umysłu dla takich zabieganych, zabłąkanych duszyczek i że w tym centrum właśnie miałoby być malowanie, miałaby być ergoterapia, czyli terapia przez pracę, różnego rodzaju warsztaty rękodzielnicze, ale takie, że człowiek nie przychodzi się nauczyć od A do Z robić takiej rzeczy, tylko właśnie przychodzi i stwierdza, o, dzisiaj mam ochotę sobie potkać, pokaż mi, jak to się robi, a ja sobie będę ciągnąć tę nitkę i relaksować się przy tym. I tak naprawdę wszystko, co w życiu robię, czego się uczę, to prowadzi do tego, żeby można było coś takiego stworzyć, bo już zajmowałam się aromaterapią, no i wiecie, las, jestem instruktorką Nordic Walkingu na przykład. Mam certyfikat masażu misami i gongami, misami, przepraszam, tybetańskimi.
Teraz idę na ten Access Bars, do tego kurs Vedic Artu, czyli tego malowania intuicyjnego. Tylko cały czas brakuje mi odwagi, żeby wynająć jakiś budynek, bo wiadomo, że w to trzeba włożyć sporo funduszy i nie wiesz, czy ci się to zwróci. Wiecie, takie rozkminy przedsiębiorcy. Strasznie, ale to strasznie się tego boję. No, ale marzenie jest wielkie, chyba przyznasz, co? I tak siedzi to w tej mojej głowie i wraca tymi wizjami, jakie to by było cudowne, tak właśnie móc pomagać ludziom, e, wyciszyć się, wychillować, uspokoić te swoje gonitwy myśli. No, dla mnie to jest bardzo, bardzo fajna przyszłość, ale wiem, że póki co tego nie ruszę, bo tak jak Wam przed chwilą mówiłam, strasznie się tego boję, ale już podjęłam decyzję, że będę wynajmować, podnajmować gabinet na jakieś tam godziny i przeprowadzać właśnie też sesję i masażu misami, i te access barsy, które jutro przede mną. No a oprócz tego zostaje to wszystko, co było do tej pory, czyli arteterapia, terapia przez malowanie, malowanie intuicyjne oraz ergoterapia, czyli, <clears throat> przepraszam, czyli terapia przez pracę, przez rękodzieło. Matko, zabiję się mówiąc do Was. No dobra, znowu się nagadałam, wystarczy. <laughs> Jutro będę Wam zdawała relację na tyle, na ile będzie taka możliwość ze szkolenia. Sami zobaczycie, jaka tam fajna atmosfera jest. No i mam nadzieję, że się na takich sesjach, <clears throat> przepraszam, ze sobą spotkamy. Także powtarzam, Zgierz, sprawdzacie połączenie, sprawdzacie drogi, jak do mnie dojechać, a ja na Was czekam z otwartymi rękami. Ściskam mocno. Fajnie, że mnie wysłuchałaś, wysłuchałeś do końca.